Miejska Biblioteka w Łańcucie zorganizowała tygodniowe wydarzenie pod hasłem Zbrodnia w bibliotece. Przez kilka dni każdy mógł wkroczyć w świat kryminalnych zagadek poprzez przygotowane przez organizatorów warsztaty, spotkania z cenionymi ekspertami, a także wziąć udział w zagadkowym escape roomie.
Z naszych bibliotekarskich doświadczeń wynika, że czytelnicy chętnie czytają kryminały. Dlatego właśnie w miesiącu październiku postanowiliśmy zorganizować tydzień z kryminałem pod hasłem Zbrodnia w bibliotece. I przygotowaliśmy różne wydarzenia dla różnych grup odbiorców. Pierwsze 11 października było to spotkanie dla młodzieży i dla mieszkańców Łańcuta pod hasłem W umyśle przestępcy. Uczestnicy mogli poznać skomplikowane mechanizmy zachodzące w umyśle człowieka i przestępcy. W wypożyczalni dla dzieci i młodzieży były prowadzone warsztaty ze starszym aspirantem Piotrem Gądkiem z Powiatowej Komendy Policji w Łańcucie. We wtorek i w środę dorośli i młodzież bawili się z Escape Boxem, rozwiązywali różne zagadki przygotowane przez animatorów z rezydencji zagadek. I 17 października przyjechał do nas Michał Śmielak, autor kryminałów i thrillerów.
Mieliśmy okazję wziąć udział w spotkaniu z Michałem Śmielakiem. W czwartkowy wieczór uczestnicy mogli poznać wiele szczegółów dotyczących jego twórczości, ciekawostek o miejscach, w których działy się akcje książek, a także poznać życie samego autora.
Od młodości, bo od 17 roku życia do dziś, bo cały czas jestem czynnym rekonstruktorem historycznym, więc tutaj się nic nie zmieniło. Jeżdżę cały czas tyle samo, co kiedyś, tak samo wymachuję szablą, może z mniejszym wigorem, bo PESEL już nie ten. Natomiast też to pomogło w pisaniu, bo moja pierwsza książka dotyczy polowań na czarownicę i powstała po tym, kiedy byłem przewodnikiem na Zamku Baranowie Sandomierskim i oprowadzałem po zbrojowni rycerskiej, więc ta wiedza, którą tam musiałem zdobyć, żeby opowiadać ludziom o torturach, przekuła się na pierwszą książkę.
Jak to jest z tymi kryminalistami w twoich książkach? Którzy cię inspirowali? Czy z historii właśnie polskiej, jeżeli chodzi o takie osoby jak Wampir z Zagłębia Krakowa czy Władysław Mazurkiewicz, przyczynili się do postaci w twoich książkach?
Po części tak, bo nas wszystkich, nas ludzi, bardzo fascynują w tym pozytywnym i negatywnym sensie drapieżcy, czyli coś, czego się boimy. I tak naprawdę poznając sylwetki seryjnych morderców, ale też innych brutalnych morderców, zabójców i przestępców, Bardziej skupiam się zawsze na tym, jaki lęk oni wzbudzali. Mnie fascynuje to, co się działo jako otoczka tego wszystkiego, kiedy oni prowadzili swoją działalność, czyli ten strach ludzi, to przerażenie, pomoc sąsiedzka, organizowanie jakichś patroli wspólnych, żeby się uchronić. Więc ta inspiracja jest, aczkolwiek uważam, że w książkach zawsze powinniśmy pisać o takich osobach negatywnie, żebyśmy nie romantyzowali przestępców, bo tego raczej nie powinno być. Mam nadzieję, że mi się to udaje, ale uważam, że ludzie czytający książki są na tyle inteligentni, że z takich książek wyłapią to, co chciał przekazać autor, a znając wielu autorów kryminałów w Polsce, wiem, że wszyscy chcemy przekazać właśnie te uczucia, tak? Pokazać, jak straszną rzeczą jest morderstwo i jak straszną rzeczą jest przestępstwo i jak ważne jest to, żeby osoba, która łamie prawo, została ukarana.
A jakie są twoje plany na przyszłość? Zdradzisz nam, co tworzysz obecnie?
Pisać książki, tak bym bardzo chciał. Natomiast co piszę obecnie? Ja zawsze pracuję nad kilkoma projektami, jakkolwiek to brzmi, ale lubię sobie tak zwany płodozmian robić. Mamy teraz premierę mojej książki Miasto Mgieł, która ma akcję w moim rodzinnym Sandomierzu i obecnie pracuję nad drugą częścią tej książki i jednocześnie powolutku piszę pewien thriller, który będzie się w okolicach Świąt Bożego Narodzenia odbywał, więc nie wiadomo, co będzie pierwsze, zobaczymy.
A nie masz ochoty umieścić Łańcuta w jakiejś swojej powieści?
Z tym trzeba bardzo ostrożnie, bo <laughs> nie zawsze mieszkańcy po przeczytaniu książki w swoim mieście są zadowoleni. Muszę prześledzić tutaj, co się dzieje, jaka jest... Nie znam, byłem w Łańcucie raz czy dwa, a żeby dobrze opisać społeczność, mentalność ludzi, zachowania, no trzeba troszeczkę poznać i mieszkańców, i miasto. Zobaczymy, może przyjdzie coś takiego.
To nie jedyne atrakcje, które przygotowano w ostatnim czasie w naszym mieście. By być na bieżąco, warto śledzić strony internetowe i fanpage na portalach społecznościowych naszych łańcuckich instytucji, takich jak Miejski Dom Kultury w Łańcucie i filii Podzwierzyniec, Miejskiej Biblioteki w Łańcucie, Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji oraz Miasta Łańcut, Łańcut News i Telewizji Łańcut.